Dosłownie za chwilę w auli Wyższej Szkoły Administracji Publicznej w Ostrołęce rozpoczniemy taką uroczystą galę inaugurującą konkurs, który zatytułowany jest O Wawrzyn dla najbardziej aktywnego sołectwa i najbardziej bezpiecznego sołectwa w subregionie siedlecko-ostrołęckim. Inicjatorami i organizatorami tego konkursu są posłowie poseł Krzysztof Borkowski i ja. Zgłoszenia drogą, drogą elektroniczną bądź osobiście w naszych biurach, ale nie chcę mówić o szczegółach. Natomiast chodzi nam o to, żeby nie tylko zauważyć to wszystko, co dobrego, pozytywnego dzieje się w naszych środowiskach lokalnych na poziomie sołectw. Powiemy, jak aktywne są gminy, ale warto też pokazać właśnie tą aktywność i skuteczność lokalnych działań na poziomie sołectw. Chcemy w dwóch kategoriach nagrodzić najlepszego sołtysa, najaktywniejszego sołtysa w subregionie, ale również najaktywniejsze i najbezpieczniejsze sołectwo. No to jest również powiązanie z naszym współorganizatorem, jakim jest Państwowy Zakład Ubezpieczeń. Yy, trochę dzisiaj nam pogoda zawodzi, ale widać, artyści są. Yy, mamy jeszcze czas na zgłaszanie ofert do konkursu. Myślę, że, że będzie ten konkurs bardzo pozytywnie przyjęty i nie będzie to pierwsza i ostatnia, ale naprawdę pierwsza edycja i będziemy starali się naprawdę zauważać i promować tą aktywność w naszych społecznościach lokalnych. My bardzo często koncentrujemy się na sprawach trudnych, nierozwiązanych, a do porządku dziennego przechodzimy nad tymi naprawdę świetnymi, wspaniałymi rzeczami, które powstają w naszym otoczeniu. Trzeba to zauważyć i promować. Różna punktacja punktująca osiągnięcia w różnych dziedzinach bardzo szeroko. Tu nie ma tak, że, że jakieś w jednej, w drugiej dziedzinie, co, jakiś obiekt, który powstaje w okolicy, bardzo szerokie spektrum różnego rodzaju inicjatyw będzie punktowane i potem oceniane.
Ja się bardzo cieszę, że pomimo tej mroźnej, śnieżnej pogody mogliśmy się spotkać. Co prawda może nie jest nas najwięcej, ale to, co dzisiaj tutaj w Ostrołęce, o czym będziemy mówić, myślę, że pójdzie w teren, przekażecie w teren i da to początek właśnie temu konkursowi i da tej aktywności, żeby w tą aktywność włączyć wszystkich sołtysów, mieszkańców wsi i tej wsi tutaj ostrołęckiej, ale także i wsi siedleckiej. Ten konkurs organizujemy po raz pierwszy i sądzę, że pierwsze koty za płoty dadzą ten powód taki i przyczynek do tego, żeby uaktywnić wszystkich sołtysów, ale i także mieszkańców wsi, bo ten konkurs ma na celu i podziękowanie za dotychczas, i uaktywnienie, i zachęcenie na przyszłość. Dzisiaj myślę, że taką zachętą w tym konkursie mogą też być nagrody. Nie da się tych nagród nie wiadomo ile aż też zrobić, ale przede wszystkim chcemy za dwa, dwa, dwie, dwa te wawrzyny, jeśli chodzi o sołectwa, wyróżnienie dwa wawrzyny wręczyć. Jedno ziemi ostrołęckiej, drugie siedleckiej. Będzie to kwota około dziesięć tysięcy złotych, na tyle nas stać, dzięki naszym partnerom. I cztery wyróżnienia, które będą też przekazane. Oprócz tego dwa, dwie główne nagrody dla sołtysa i też cztery wyróżnienia dla sołtysów, a także y, tutaj pan poseł, kolega Jarosław Kalinowski ufunduje wycieczki do Brukseli. Można będzie się zapoznać z pracą i jeszcze w tej kadencji, nie trzeba będzie długo czekać. A jak dobrze pójdzie, to w przyszłej, no jeżeli będziemy silniejsi, to nie tylko wycieczka, ale i po środki pojedziemy do Brukseli, żeby tych środków finansowych na naszą ziemię wpłynęło jak najwięcej. Tak jak tutaj było mówione, pomysł jest wspólnie z panem posłem Jarosławem Kalinowskim i to realizujemy. Jest to możliwe dzięki, że P Z U tutaj zaangażowało się w Jako partner, partner konkursu P Z U, a także Podlaskie Centrum Radiowe tutaj się włączyło w tę organizację. Również myślę, że te informacje będą docierały, bo poszły pierwsze informacje w Radiu Oko, w tygodniku y, siedleckim, a także, a także tutaj myślę, że Katolickie Radio Podlasie tutaj się włącza i Kurier Ostrołęcki. I te media, jeżeli rozgłoszą, rozpropagują tę informację, to ta informacja będzie do sołtysów i nie tylko do sołtysów, ale do wszystkich aktywnych ludzi na wsi i nie tylko na wsi docierała i to da przyczynek do tego, żeby aktywnie zacząć y, działać. Cel konkursu, tak jak powiedziałem, jest przede wszystkim podziękowanie za to, co dotychczas, no i uaktywnienie wszystkich środowisk i wiejskich, i małomiasteczkowych, po to, żeby w przyszłym okresie programowania jeszcze więcej można środków było pozyskać i po to, żeby nasz teren jeszcze bardziej się rozwijał i po to też, żebyśmy tą nić współpracy taką nawiązali, gdzie środki finansowe można pozyskać, gdzie tych środków więcej można pozyskać i na bezpieczeństwo, ale też na rozwój ten szeroko rozumiany i na tą sferę społeczną, po to, żeby w obszarach małomiasteczkowych żyło się lepiej i żeby te obszary małomiasteczkowe i wiejskie się rozwijały.